Naszym gościem w studiu jest Marek Kramarczyk, operator ekipy Combat Camera. Cześć, witamy serdecznie.
Marek, ciebie na zdjęciach nie widzieliśmy, bo
Cześć, witam.
Na filmie nie widzieliśmy.
byłeś na, na filmie nie widzieliśmy, ponieważ no, z drugiej strony kamery byłeś właśnie.
Tak. Jako Combat Camera, jadąc na misję, realizując materiał, jedziemy jako ekipa dwuosobowa. Jest kolega, który jest fotografem i jestem ja na przykład jako operator kamery. Oczywiście są to funkcje zamienne, tylko w tym momencie to, co właśnie zauważyliście, że jeżeli trzymam kamerę, to jestem ewentualnie tylko na zdjęciach.
Marek, ty jesteś normalnym żołnierzem, to Combat Camera można nazwać, że to taki oddział?
Tak, jesteśmy zespołem, który powstał około dwa lata temu. Combat Camera skupia ludzi, cztery osoby, których, dla których praca czy z aparatem fotograficznym, czy z kamerą jest pasją. To nie jest nasza, nie jesteś, jesteśmy żołnierzami, ale oprócz tego mamy tą pasję, że czy zrobienie fajnego zdjęcia, czy zrobienie fajnych ujęć jest to dla nas to, po co tam jedziemy. Jest to najważniejszy moment, ale oczywiście, jeżeli trzeba, jesteśmy też żołnierzem w sytuacji zagrożenia, mamy ze sobą też karabinek i jesteśmy żołnierzami, którzy...
Mamy już zdjęcia, nasi telewidzowie widzą.
Mamy zdjęcia właśnie z waszych wypraw.
Skąd to zdjęcia?
To jest Czad akurat, jest to jedna z akcji humanitarnych chyba w wiosce Aka.
Yy, najczęściej gdzie wyjeżdżacie?
No teraz najważniejszą misją mm, polskich żołnierzy mm, jest oczywiście Afganistan. Misję w Czadzie już zakończyliśmy, także staramy się kilka razy w roku być w Afganistanie. Ale są też takie krótsze misje, czy na przykład jest misja taka wojsk sił powietrznych na Litwie. Też były, zdarzyło się być mi w Hiszpanii. To są takie krótsze.
W sumie siedem krajów zwiedziłeś, tak słyszałem.
Tak, no trochę, trochę z tego się uzbierało, ale mówię, przede wszystkim jest to Afganistan i Bośnia, Czad.
No Afganistan to brzmi niebezpiecznie.
Nie boisz się wyjeżdżać w takie podróże?
No jestem żołnierzem, jak gdyby jest to wpisane w nasz zawód,
Tak, ale wiesz, nie każdy się decyduje, to nie jest misja obowiązkowa, nie musisz tam jechać, prawda?
ale jest to taka męska przygoda, oprócz tego, że właśnie mam tą kamerę, jestem też żołnierzem, poznaję pracę naszych żołnierzy, którzy tam są na misji. Bardzo wiele ciekawych osób tam udało mi się poznać i strach jest, no nie powiem, że się nie bałem, jest to w momencie zagrożenia, szczególnie w Afganistanie, mm, są takie momenty jakieś niebezpieczne, ale
Jaki najbardziej moment taki niebezpieczny pamiętasz?
no powiedzmy godzina piąta dziesięć rano, gdy oczywiście dość daleko od naszej bazy, ale e, eksplodował pojazd e, pułapka, e, rebelianci zaatakowali jakiś posterunek. Wybuch był tak potężny, że naprawdę dało, można było się obudzić i to bardzo szybko. W takim momencie cała mm, jakby ekipa bazy, ci co są, muszą być na swoich stanowiskach są, reszta oczywiście udaje się do schronów, gdyż to nie jest jakaś taka misja, że my czekamy na, na walkę, staramy się pierwsi atakować, tylko my jesteśmy tam, żeby pomóc tym ludziom. No a że zdarzają się kontakty ogniowe, to jak gdyby nie jesteśmy dłużni, ale też nie atakujemy pierwsi.
Powiedz, jak e, mieszkańcy Afganistanu reagują na was? Czy oni są tak pozytywnie nastawieni? Bo wiesz, e, informacje napływają z Afganistanu sprzeczne, mam czasami takie wrażenie.
To znaczy, Myślę, że zwykli mieszkańcy, którzy mają już dość wojaczki, wojny, są raczej, odbierają nas pozytywnie, tym bardziej, tak jak tu widać może teraz na zdjęciach właśnie, że staramy się przeprowadzać e, akcje pomocowe, humanitarne, e, budujemy drogi, budujemy szkoły, przedszkola. Byłem właśnie w czasie swojego pobytu na oddaniu kolejnego etapu budowy przedszkola miejskiego. Byliśmy na przykład z ekipą na takim spotkaniu z gubernatorem. Jest to bardzo pozytywne, bardzo wysoko jest oceniana praca polskich żołnierzy, praca w ogóle całego P K W. I myślę, że mieszkańcy, ci, którzy, tak jak już wcześniej wspomniałem, mają dość wojny, to widzą w nas właśnie tą siłę, która może spowodować, że no wreszcie te walki tam ustaną.
No a jak wygląda życie samych polskich żołnierzy? Wiadomo, mają służbę, co poza służbą robią?
Teoretycznie
Czy ta służba jest cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dwadzieścia cztery godziny?
no są służby, są takie komórki, gdzie służba jest dwudziestoczterogodzinna, ale żołnierze oczywiście mają swój czas wolny, jest jakaś świetlica, jest bogato wyposażona stołówka, także nie ma jakichś problemów, że ktoś naraz się okaże głodny, nie wiem, o drugiej w nocy.
A no właśnie, a co tam się je? <laughs> Powiedz.
W Afganistanie? W Afganistanie posiłki są przygotowane przez dużą jakąś firmę, która jest to kontrahent, prawda, chyba wynajęty przez Amerykanów i jest wszystko.
Karmił was dobrze.
Bardzo dobrze, bym to nawet powiedział.
A zdarzyło ci się jeść, może nie w Afganistanie, może gdzieś indziej, jakieś takie egzotyczne potrawy, ciekawe?
O,
Charakterystyczny dla tego regionu, gdzie byłeś.
zawsze staram się, gdy jesteśmy na jakimś spotkaniu, gdy jesteśmy czymś częstowani, nie odmówić, spróbować czego. Choć mogą to później być, jak się okazało, dowiedziałem się, mogą być jakieś kłopoty później e, takie zdro, zdrowotne, żywieniowe jakieś, ale na razie nie miałem z tym nic wspólnego. E, I starałem się, będąc w Czadzie, jadłem z lokalnymi m, mieszkańcami na którymś ze spotkań. Spożywaliśmy obiad, zostaliśmy zaproszeni na obiad. Tak samo było w Afganistanie i muszę przyznać, że mm, osoba, która siedziała obok mnie, tylko tłumaczyła mi, co, co to jest dana potrawa i naprawdę było wyśmienite i takie trochę urozmaicenie od tego, co dostawaliśmy w bazie, bo tam jest...
I w tym, w tym momencie nie było niebezpiecznie. Czy też...
Nie, bo nie, bo nie ma co ukrywać, jesteśmy...
<laughs>
Yy, dokumentujemy takie spotkanie, czyli jesteśmy zaproszeni tam, przeważnie są wysoką, wysocy rangą oficerowie, yy, też pracownicy cywilni, którzy omawiają, czy to jakiś kolejny projekt pomocowy, czy jakąś akcję humanitarną, którą mają zamiar zrobić i z władzami afgańskimi i Zwykli żołnierze, którzy też są w tym momencie, jak gdyby ochraniają nas, są na zewnątrz i naprawdę można czuć się wtedy bezpiecznie.
Powiedz, czy podczas takich dość szybkich i zaskakujących akcji jest czas, żeby złapać kamerę i sfilmować?
To znaczy ja powiem, że kamera jest przede wszystkim, najpierw trzymam kamerę, a jeżeli sytuacja jest na tyle niebezpieczna, że no są takie sytuacje, że tę kamerę trzeba jednak odłożyć i trzymać karabinek, ale ja, u mnie jest to w tej kolejności. Najpierw kamera, później karabinek, bo to jest nasze zadanie. Od jak gdyby od trzymania karabinków są tam żołnierze, którzy wykonują to tak dobrze, że po prostu nie muszę o tym myśleć, że o, teraz muszę trzymać karabinek, bo wiem, że tam jest obok mnie jakiś człowiek, który, który pilnuje tego i czuwa nad tą sytuacją, a ja tylko w takiej sytuacji naprawdę niebezpiecznej, naprawdę wymagającej tego złapię ten karabinek.
Ale co z, co z filmami, które przygotowujecie?
Z filmami. Przede wszystkim przygotowujemy materiały, staramy się pokazać życie, pracę i to, co się dzieje w Afganistanie, w, w polskim P K W dla telewizji, dla portali internetowych i bardzo dużo właśnie telewizji do nas się zgłasza, że coś się wydarzyło i poproszą o surówkę i oni wtedy czy do newsów, czy do jakiegoś materiału większego. A nasze zmontowane przez nas materiały są umieszczane na naszym kanale na YouTubie. Jest to kanał Polish Comcam. I tam mamy obecnie dwadzieścia jeden filmów, które całkiem nieźle są oceniane i choć nie, nie, nie mi to oceniać, ale myślę, że całkiem nie, nieźle sobie radzą w tym internecie.
Na pewno zajrzymy.
My życzymy, oczywiście my życzymy ciekawych wyjazdów i jak najmniej takich ekstremalnych e, warunków i sytuacji. Dziękujemy bardzo za wizytę w studiu. Naszym gościem był Marek Kramarczyk, operator ekipy Combat Camera.
Dziękuję bardzo.
A już za chwilę porozmawiamy, jak zawsze, o poranku w Radiu Kaszebę.